Dobry wieczór.
Tak, tutaj.
Tu jest rozwieralnia tak zwana.
Przyjemnej zabawy.
Ja również dla Was wszystkich, panowie. Dziękuję bardzo.
Również życzę przyjemnej zabawy.
Dziękuję.
Żebyśmy się ładnie przy tym bawili.
Dziękuję.
Od kolektywu oddziałowego mała pamiątka.
Piękna niespodzianka.
Pewno, a co?
Cześć.
Dzień dobry, przyjemnej zabawy tutaj. Mała pamiątka od kolektywu oddziałowego.
Dziękuję, szczęść Boże.
Mój stary, aha, to ja sama będę, ja nie mam partnera.
I miłych wrażeń.
Wzajemnie, dziękuję
Stary w rękę pocałuję.
No chyba się należy pani, chyba się należy pani, nie?
Nie wiem.
Pamiątka od kolektywu oddziałowego.
O,
Również wszystkiego najlepszego.
Ja
Kręci ładnie, dziękuję. Dziękuję, a ja odbieram podwójnie. Ale obróć się, żeby cię było widać.
Najlepszego.
Również.
Źle cię było widać.
Zabawy oddziałowej. Wszystkiego najlepszego. Przyjemnej zabawy.
A będzie trzeba Rozleciało się. Zakamuflować. Bo to może zginąć.
Mała pamiątka od kolektywu oddziałowego.
Do szpata 2, 4, 6, 7. Co?
Przyjemnej zabawy.
Cała gala.
No, ale jak to wygląda, to zasłużone. Tyle lat.
Pamiątka od kolektywu oddziałowego.
O, jest jednak szpada.
Proszę do przodu.
Dobry wieczór Państwu. Witam wszystkich bardzo serdecznie na naszej barbórkowej zabawie ten andrzejkowy wieczór. Witam w imieniu wszystkich pracowników Oddziału 52 Kopalni Thorez, naszych przyjaciół, koleżanki, kolegów, którzy chcą razem z nami tą Barbórkę 1991 obchodzić. Barbórka to jest szczególny dzień, bo jest to dzień, w którym dokonujemy podsumowań, w którym dziękujemy, w którym również zastanawiamy się, co będzie w najbliższym roku górniczym. Składamy sobie również życzenia. Mówiąc Później będziecie klaskać. Mówiąc o tym, co było, to czuję się zobowiązany, by powiedzieć chociaż krótko o tym, że był to bardzo trudny rok dla nas. Dla nas, pracowników oddziału 52 na naszej kopalni. Bo był to rok o spadku zatrudnienia. Spadku, który wynikał z naturalnych odejść. Myślę o odejściach na emerytury zasłużone. Jednak był to rok, w którym potrafiliśmy nie dać się. Bo zarówno ci, którzy pracują na przetoku, i nie z ważności zaczynam od nich, ale oni włożyli bardzo duży wkład, by utrzymać ciągłość pracy naszej bocznicy. Bo potrafiliśmy bez brygady torowej przeprowadzić szereg ważnych remontów, wymian, takich, które poprzednio wykonywaliśmy przy wzmocnionych brygadach zewnętrznych. Ta grupa ślusarzy, operatorów, to grupa, która robi wszystko, by nasze maszyny były sprawne technicznie. Byśmy mogli łatwiej, swobodniej wykonywać nałożone zadania. A to, co powiedziałem wcześniej, bardziej obliguje ich do tego, by te trudne zadania wykonywać nie w sposób ręczny, lecz maszynowy. I wreszcie ta trzecia grupa, najliczniejsza, to ta, która wykonuje swoje prace w warunkach bardzo trudnych, bo w warunkach takich, jakie są na dworze. Jest to trudno pracować, kiedy pada deszcz, śnieg, mróz, lód. Przeciwności losowe, a trzeba wykonywać zadania uszczuplonym stanem. Wszystkim tym, wszystkim pracownikom naszym chciałbym złożyć w związku z tym bardzo serdeczne podziękowania za to, że niejednokrotnie, nie patrząc na to, kto skąd jest, z jakiej grupy zawodowej, nałożone zadania bez pytania wykonujemy w sposób należyty. Wypada też powiedzieć o tym, co będzie. Będzie na pewno to trudniejszy rok niż ten, który upłynął. Bowiem będzie to rok, w którym odchodzą kolejni zasłużeni pracownicy na emerytury. Bez uzupełniania stanu osobowego. A nikt nas nie zwolni z nałożonych zadań do tej pory, dopóki ta kopalnia, wprawdzie w likwidacji, ale funkcjonuje.
Stąd też mam prośbę, abyśmy potrafili tak długo być na tej kopalni w kondycji, by te wszystkie nałożone zadania wykonywać. Przechodząc do życzeń, to sądzę, że naszym paniom, które są tymi osobami, które budują to ciepło rodzinne, by zdobyły się w tym najbliższym roku na jeszcze większy wysiłek, by potrafiły znieść nasze słabostki, nasze kłopoty i tak dalej. Bo często przychodzimy do domu na pewno poddenerwowani i czasami no niepotrzebnie może powiemy za wiele. Więc chyba będzie dobrze, jeżeli w imieniu grona męskiego tym paniom złożę życzenia wiele sił, zdrowia, no i tolerancji większej w stosunku do nas. Też. Mężczyznom natomiast wiadomo, wytrwałości. A ponieważ zwyczaj górniczy mówi tak, że należy wypić toast, niech nam się ta Barbórka święci. Zdrowie. No sypnij się.
18 razy powiedział zadanie.
Ja i co mama mówiła? Pokazywałeś mamie to moje zdjęcie.
Ale innych nie pokazywała wcześniej.